Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Planet Zoo. Chciałam wam pokazać... O nie, nie kliknę tutaj. Chciałam wam pokazać, że jesteśmy znowu na podium, tylko to zaraz wam pokażę, jak już wejdziemy do naszego zoo. W naszym zoo oczywiście też się bardzo dużo zmieniło, ja cały czas gram, słuchajcie, cały czas coś zmieniam i postanowiłam właśnie zmienić zoo. Bo na początku chciałam zacząć od nowa, ale sobie myślę, kurde, no jak już zaczęłam tą serię, no to niech jest to zoo, z którym zaczęliśmy, a nie na nowo tworzyć, prawda? No, w każdym razie zaczęłam je troszkę przerabiać i właśnie zaraz wam pokażę. Straciłam bardzo dużo pieniędzy przez to, że była aktualizacja. Coś się chyba spieprzyło i niestety, ale tak to wygląda, że pieniądze ubyły. Zmieniłam tak wejście, zrobiłam taki duży plac jakiś, tak krzywo, no ale no jakoś to musi być. Zmieniłam tutaj wybiegi, proszę bardzo, tak zrobiłam takie placyki jakby do oglądania. Myślę sobie jeszcze, żeby, czekajcie, może zrobić tutaj na przykład szkło, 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 coś takiego. A tu koloru nie można chyba zmienić tej ramki, nie, nie można, ale na przykład tak, ale to tak brzydko wygląda, nie? Lepiej tak to by wyglądało, a ludzie chyba widzą przez to ogrodzenie, ale jakbym na przykład zrobiła tak, że tą część bym obniżyła, ale tylko tą część. Ja nie chcę obniżać tamtego. No patrzcie, nie chce mi się ten obniżyć wszystko. No dobra, trudno, zostawię jak jest. Czekajcie, tylko teraz to muszę cofnąć. Dobra. No więc tak, i pozmieniałam też wybiegi, słuchajcie. Zrobiłam coś takiego, no tak, taki wybieg dla guźców i dla strusiów, czy strusi. Z tej strony, a dodałam tutaj jeszcze takie o kwiatuszki i ławeczki, i śmietniczki i tak dalej. Z tej strony mamy wybieg dla zebr, też zupełnie inny. Myślę, że spoko jest. One nie lubią za dużo tutaj roślinności, więc no to wygląda tak, jak wygląda. No i jak wcześniej mówiłam, że ja nie lubię takich kwadratowych, to coś mi, <laughs> słuchajcie, tknęło i sobie myślę, no kurde, chciałabym zrobić kwadratowe wybiegi, nie? No i zrobiłam, patrzcie. No tutaj dodałam sklepiki. Rozmnażanie wsobne. Ja nie chcę rozmnażania wsobnego. Stop.
Ty masz 6 lat, jesteś dziewczynką, a ty masz 12 lat. Dobrze, to ciebie trzeba sprzedać. Wypuścić na wolność znaczy. Dobrze. To tu wam pokazałam, tam wam pokazałam. Tutaj tej strefy w ogóle nie ruszałam, tylko tam poustawiałam, żeby oni mogli chodzić i korzystać. Dobrze, tutaj ciąg dalszy ławeczek. Tutaj zrobiłam takie skupisko sklepów, łazienki, informacje, jakieś tam napoje i tak dalej. Tutaj jeszcze bym musiała poprzystawiać jakieś kosze na śmieci. Dobra, tutaj są nasze bongo. I tutaj też zmieniłam chyba ten wybieg troszkę. Chyba, nie pamiętam. Wiem, że na pewno dodałam kamień? A może i nie. Słuchajcie, no nie pamiętam, powiem wam szczerze, że gram naprawdę bardzo dużo i dużo się dzieje. Także tak, mamy nowe zwierzaki, mamy hieny i ich wybieg wygląda właśnie tak. Czekajcie, tutaj jest nasza hiena, tylko ja bym może puściła grę. O, proszę bardzo, piękna jesteś. I ona się tak świetnie śmieje. To fajnie, że płyniesz w miejscu. No i one sobie bardzo lubią pływać, słuchajcie. O, tam mamy drugą hienę. Tą jaskinię mam ze Steama, z warsztatu, także tak to wygląda. Nie wiem, jakoś no ciężko mi było <laughs> zbudować samej. Nie no, po prostu miałam tyle roboty tutaj z tymi ścieżkami, z tymi ogrodzeniami i innymi wybiegami, że masakra, bo ja praktycznie wszystkie wybiegi pozmieniałam, nie? Także zaraz wam też pokażę. Tutaj mamy również skupisko jakichś tam sklepików, chociaż tutaj bardzo mały ruch jest, jak widać na razie. A to dlatego, że no tu jest jedno zwierzę tylko, znaczy jeden wybieg. No tu jest jeszcze ten, ale ten można obejść sobie dookoła i ten jest przy wejściu, to wiecie, nie? No dobra. Zwierzę jest poważnie... Oj, to zaraz wam chciałam pokazać. Dobrze, tutaj mamy ten główny plac. Dalej idziemy. Aha, dobra, nieważne. Tutaj zrobiłam taką małą wioskę tych dla pracowników i ona się aż ciągnie tam, ale to za chwilę. Tutaj powstanie kolejna wioska. Tutaj mamy, słuchajcie, co to jest? <laughs> Okapi. Okapi są takie słodziutkie. To są też nowe zwierzątka, których wcześniej nie było, także one tak wyglądają. Tutaj zrobiłam takie fajne, taki jakby balkonik, żeby ludzie sobie mogli wchodzić, ale to za chwilę. No i mają taką fajną wodę, bardzo dużo zieleni, one bardzo lubią zieleń, także mogłam tutaj trochę poszaleć. Już jedno potomstwo było, także fajnie. I skopiowałam, słuchajcie, to schronienie z tamtego wybiegu. O, tam jest właśnie i ten. One w ogóle schronienia nie potrzebują, ale ja stwierdziłam, że im dam, bo tak głupio bez schronienia, prawda? Prawda. No, stwierdziłam, że tej bramy tutaj, sawanna, nie będę w ogóle ruszać, bo ona mi się podoba taka, jaka jest. Za dużo by tutaj się działo, jeżeli tu bym coś pododawała z zielonych rzeczy. Natomiast tutaj Dodałam kamienie jakieś tam, kwiatuchy. To są tak naprawdę drzewa, ale obniżone shiftem do samej ziemi. Tutaj mam sklepy, bankomaty, te tablice i tutaj tak samo, także spoko. No i tutaj mamy wybieg sawanna, który również zrobiłam w kwadracie. I wygląda on tak. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, jest dużo zieleni, fajnie. Zwierzęta wszystkie są zadowolone. Mamy żyrafy, które, bo wtedy w ostatnim odcinku coś tam było z tymi żyrafami, że one się już starzyły i musiałam kupić nowe po prostu. I teraz mamy chyba 3 samice i jednego samca. To jest samica, to jest duży samiec, a to jest też samiec. Tak, to jest ten młody samiec, który nam dorósł. Dobra, to ja tego mogę wypuścić na wolność, a może sprzedam. Jakie ty masz tutaj te... No słabe, dobra, to ja cię wypuszczę na wolność. Żeby żadnych walk nie było, proszę bardzo. O, a tam trzecia żyrafa idzie. Czy to też będzie chłopak? Nie, to jest dziewczynka, 27 lat. O, tutaj mamy małą żyrafkę. Zobaczcie, i właśnie się skupczyła. Tam jeszcze jedna duża i mała. No, także dosyć dużo tych żyraf mi się urodziło. I sobie biega, biega, biega. Fajnie. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? No drzewka, poidełka, dalej drzewka. Ja zobaczę jeszcze tutaj tą żyrafę. Też dziewczynka, a to jest też dziewczynka. Dobra. W ogóle ile pand mi się rozmnożyło. Właśnie miałam wam pokazać tutaj, gdzie jesteśmy. 10 zwierzątek urodziłam i jestem na drugim miejscu, także fajnie, cieszę się. Nie wiem, czy uda mi się na trzecie dzisiaj wskoczyć. W każdym razie, no, postaramy się. No i tak to wygląda właśnie. Ta sawanna fajnie mi wyszła moim zdaniem. Tutaj mamy takie kamyczki, na które można sobie wyjść, fajnie zobaczyć, jakie widoczki mamy fajne. No i tyle. I taką mamy fajną miejscóweczkę. Tutaj mamy jeszcze te kamienie, które w końcu ogarnęłam. Tu pododawałam właśnie roślinność i tak dalej. No i tak sobie właśnie jest. No dobra, to chyba tyle. Teraz tak, chciałam wam jeszcze tutaj pokazać. Tak, no taki mają wybieg, żeby sobie popatrzeć. Także myślę, że spoko to wygląda, fajnie. Tutaj idzie na dół droga. Tu w ogóle jeszcze nic nie zrobiłam tak naprawdę. Tylko to w ogóle kupiłam ze Steama mam, także sama próbowałam zbudować, słuchajcie, ale to nie jest takie proste. Ja w budowaniu za dobra nie jestem, więc postanowiłam, że pobiorę. To jest w klimatach właśnie Afryki, więc spoko. I tutaj mamy 3 afrykańskie zwierzętka. Mamy Goliata jednego i drugiego, ale to jest jakiś inna odmiana Goliata i mamy żmije i mamy dużo tych żmij, zobaczcie. 3 żmije, 4. No i mamy żmije. Na razie nikt tutaj w ogóle nie przychodzi. Nie wiem dlaczego, bo ci ludzie tutaj właśnie, no jak widać po śmieciach, przychodzą tutaj i sobie patrzą na te zwierzaki, nie?
No, w każdym razie tak, to tu sobie stoi. Nie wiem, czy będzie tutaj stało, tak chciałam mniej więcej, żeby tu stało, ale zobaczymy. Dobra, to teraz może wybierzemy się na strefę zimną. Na strefie zimnej się zmieniło to, że mamy bardzo dużo widłorogów. Tak, mamy bardzo dużo widłorogów. Trzeba cię sprzedać, bo masz 2 lata i już jesteś duża. Tu jest jeszcze jakiś samiec, też 2,5, to idzie do sprzedaży, żeby nie walczyły. Ty masz 6 lat, ty jesteś alfą. Dobra, tu jest jeszcze jakiś samiec. To trzeba cię sprzedać. Tu też zrobiłam takie donice z ławkami. Do tych donic powkładam jakieś te kwiatuszki i będzie fajnie. I śmietniczki i tak dalej, i tak dalej. No dobrze. No, a i tutaj zrobiłam takie sklepiki i w ogóle jak postawiłam te sklepy, to od razu przyleźli i kupują jak szaleni, nie? Tutaj z tyłu zrobiłam taki mostek, tylko niestety on jest nieużywalny, ale zrobiłam, bo ładnie wygląda, a to dlatego mostek, bo jest rzeczka, która się łączy z jednym wybiegiem i z drugim wybiegiem i spoko to wygląda, podoba mi się to. Tutaj zrobiłam takie krateczki i w ogóle wybieg panter też zmieniłam. Zupełnie zmieniałam wybieg panter. Był, no mamy ten stary wodospad, co ja zrobiłam i właśnie połączyłam go z rzeką. Tu mają takie przejście też pantery. Właśnie, tylko nie wiem, czy one w sumie mi tu przejdą. Czy wy mi tu przejdziecie? Wybieg. Tak, przejdą mi tutaj. I tu w ogóle jest coś, że może wyjść ta pantera, ale no, na razie mi nie wychodzi, więc nie zwracam na to uwagi. Fajnie, bo mogą sobie wszędzie te pantery chodzić. I co? No i lubią śnieżek i mają, tak właśnie, mają fajnie. Spoko wybieg, fajny jest. Dałam im również szkło weneckie, lustro weneckie, żeby się tak nie stresowało, ale i tak się stresują, nie wiem czym, no ale nieważne. Następna rzecz to tygrysy. Czy ja w tygrysach? Tak, w tygrysach zmieniłam tutaj, dodałam te lilie wodne. Tu jeszcze chyba jakąś roślinność dodałam, kamienie i tak dalej. I chyba tyle w sumie. Chyba tyle. No, to tak wygląda. A, tutaj dodałam takie, nawet nie wiem, co to jest, słuchajcie. Pomieszczenie socjalne, bo tam gdzieś tam brakowało coś tam, coś tam, to zbudowałam takie w klimacie właśnie tych dwóch malutkich, więc spoko. Tu mamy jeszcze miśki właśnie. Czy ja miśki zmieniałam? Tak, ja misie zmieniałam. Chciałam je jeszcze dokończyć, słuchajcie, ale jakoś tak wyszło, że zapomniałam. O, panda spodziewa się potomstwa. Tutaj chciałam jakiś taki wodospad zrobić, ale no nie wiem jeszcze, jak to zrobię tutaj, bo mam problem z tymi kamieniami. Niby to jest takie proste, ale żeby to tak ładnie wyglądało, to powiem wam, ciężko. No, tutaj mamy tą jaskinię.
A, jaskinię sama zbudowałam, bo mi się nie podobała ta jaskinia tutaj. Bo tutaj było tak brzydko i ciasno i tak dalej, więc zrobiłam jaskinię z ziemi i obłożyłam ją kamieniami, ale tak nie do końca. Tutaj jeszcze coś tam, jakieś drzewa powalone i w sumie fajnie to wygląda. Taka niska jaskinia, mała, elegancka. Jeszcze muszę misiom właśnie śnieg położyć i no jeszcze coś tutaj dodać, bo one, widzicie, mogę im jeszcze dać tutaj tego pokrycia trochę, więc spoko. To już Wam pokazywałam, tak, tygryski, tutaj jest te pantery, no i pandy, słuchajcie, pand mi się tyle rozmnożyło, że to szok, mam w cholerę pand. Ale słuchajcie, one są wszystkie szczęśliwe, że one tutaj razem wszystkie są. Mam, nie wiem, z 5 samiczek i jednego samca, także fajnie, nie? A tu mamy samca, a tu samiczkę, termin porodu marzec, listopad. No to jeszcze troszkę poczekamy. Jeszcze troszkę poczekamy. O, patrzcie, tu taka maluszka sobie leży. Maluszka czy maluszy? O jacie, patrzcie! Jakie fajne one są. Chłopczyk. I tu dziewczynka. O Jezu, jakie fajne miśki to są. No, potem jak wyzwanie się skończy, w sumie już dzisiaj się kończy, to ja ten wybieg oczywiście zburzę. Te pandy posprzedaję chyba, albo powypuszczam na wolność i jakoś tutaj poprowadzimy dalej tą ścieżkę i tam zrobię jak ma być. Proszę mi się tutaj przestać rozmnażać. Ty idziesz na wolność, więc do widzenia. Dobra, widzę, że mam tutaj jakieś problemy. Dobra, to mnie na razie nie interesuje. Tu zwierzątka. Zwierzę jest głodne. Wezwij dozorcę. A dlaczego ja nie mogę wezwać dozorcy właśnie? O co chodzi? O co chodzi? Nie rozumiem. Widłoróg umarł mi. No dobra, to niech sobie umarł. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego mi tutaj żaden dozorca nie chce przyjść. Powiem wam, że u siebie w zoo też miałam z tym problem, że te zwierzęta mi się właśnie... Aha, to jest puste. Umarł mi Goliat? A dlaczego? Ze starości czy co? Nie wiem, czy ten dozorca jest wezwany. Chyba jest wezwany, no. Dobra, to poczekamy, zobaczymy, może ktoś przyjdzie. Na razie to jest tak pusto, że wiecie, nie? Bongo się będzie parzyć, okej, no. Odwodnione, głodne, Śnieżna jest zestresowana. I co ja dzisiaj z wami chciałam robić? Zaraz wam powiem.
Zaraz wam powiem. No chyba kolejny wybieg będziemy robić, tylko tak jeszcze się zastanawiam, gdzie. Może nie, bo tutaj jeszcze z tą strefą nic nie będę robić przez te pandy, bo te pandy są na końcu i no ja chciałam jakoś gdzieś tam poprowadzić te wybiegi dalej, a ona mi tutaj blokuje strasznie, więc na razie to zostawiamy. Tutaj. Ja bym zrobiła może, nie wiem, wybieg dla żółwi. Tylko tak, bo tutaj się wchodzi do góry. A nie, tutaj się dołem przechodzi. Dobra, tu się przechodzi dołem. Aha, ale wchodzi się do góry. Dobra, to tu z dołu. Tutaj na dole już ścieżki żadnej nie poprowadzę. Nie poprowadzę, więc stąd bym musiała zrobić jakiś wybieg. Więc dobra, ścieżka, wyrównaj do siatki. Tak ja sobie teraz pomyślam, słuchajcie, żeby zrobić jakiś taki wybieg, przez który będzie przechodził właśnie most, taka ścieżka, na przykład taki i po dwóch stronach, żeby był ten wybieg, nie? Tylko jeszcze tak się zastanawiam, co by tutaj dać, może jakieś wodne zwierzęta, może jakieś aligatory czy coś. Czekajcie, pandzia nam urodziła. Musimy zobaczyć, co ty nam urodziłaś? Czy ty nam tego urodziłaś? Tak. Czekajcie. Ping, panda wielka, no dobrze. Tak słabe te pandy trochę są. Wypadł mi z tą osią czasu i chyba tylko jedno. A tu mi się nie załączyło? Urodzone zwierzęta 11, nie odebrałam żadnej nagrody. No trudno. Dobra, potem to się pewnie jakoś ogarnie. Na razie to zostawiam. I tak właśnie się zastanawiam, co by tu zrobić. Zobaczymy, jakie mamy zwierzaki. Magazyn zwierząt. Tak, kupiłam wielbłąda chłopaka, bo był tani, to myślę, kupię. Dokupiłam słonia, ale tak patrzę na te zwierzaki, to no i mamy te lwy, ale lwów to, no ja mam dużo <laughs> strasznie tych lwów, ale spoko, jakoś je posprzedaję pewnie. Tylko nie chcą mi schodzić za bardzo, nie wiem, znaczy nie wiem dlaczego, pewnie za drogo wystawiam, nie? Ale wiecie, one młode są, są złote, mają bardzo dobre geny i tak dalej. Więc no patrzcie tego na przykład, nie? Lwica, zarąbista. Dobra, nie tak, nie tak. Może rzeczywiście te krokodyle, słuchajcie, zrobimy, co? Może być ciężko, albo hipopotamy. Nie, hipopotamy potrzebują dużego wybiegu. Ale jakiś krokodyl? Krokodyl różańcowy i tylko jednego mamy. Dobra, zobaczymy te krokodyle. Nie, patrzcie, jaka tania, ale stara trochę. Dobra, ale w sumie...
A, to są tanie, dobra, to biorę. Dobra, mamy dziewczynkę i bierzemy jeszcze, ale chłopak 66 lat. Nie, nie, nie. 1485. O, tu 880. Tu mamy za 200. To możemy wziąć. 40 lat. Ale one żyją długo chyba. Dobra, jeszcze ja bym chciała zobaczyć tutaj te krokodyle. Czy one żyją w ogóle w Afryce? Azja, Oceania. To trochę słabo. Dobra, chyba tych krokodyli jednak tutaj nie zrobimy. Może mrównika? 330 metrów kwadratowych, nie wiem. Może nosorożca? Nosorożec dużo potrzebuje. Wiecie co, ja myślę, że ja te żółwie zrobię. Żółw olbrzymi, tylko widzę, że tutaj coś mi się dzieje. A Boże, i co? I ten dozorca mi tutaj nie przychodzi, no. Nie wiem, w ogóle ja nie ogarniam tych zwierzaków. Powiem wam szczerze. Dobra, jaki to był? Żółw olbrzymi? Żółw olbrzymi. Dobra, to bierzemy żółwie olbrzymie. Weźmiemy sobie dwa czy coś. Patrzcie, panda będzie się parzyć. Dobra, żółw, żółw, żółw. Dobra, słuchajcie, zrobiłam taki wybieg. Nie wiem, czy on mi się podoba, czy nie jest za mały przypadkiem, ale zaraz zobaczymy, jak sobie tutaj te żółwiki przyniesiemy. Dobra, teraz tutaj ogarniam zwierzaki. Zmarła nam krokuta, czyli hiena, taliba, czyli dziewczyna, czy dziewczyna, samiczka, trzeba kupić. Serio, jedna, jedyna za 6000? Chyba sobie kpicie. Chyba sobie kpicie, kurde. Ja wiedziałam, że to będzie problem, bo już jak kupowałam ją, to właśnie było bardzo mało. Szybko, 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 szybko. Dobra, udało się, jest. Dawaj tutaj. I pandy nam głodują strasznie, bo dozorca nie dał im żarcia. Ale słuchajcie, pandom działa to jedzenie, w sensie dałam dwie tace na jedzenie, bo no, w pewnym momencie było ich tyle, że one się nie potrafiły najeść z jednej, więc dałam dwie, no i normalnie dozorca daje na dwie tacki, więc spoko. Tak, tutaj pełno zwierząt jest. Serio? Mała panda umiera z głodu? Dobra.
Może ja jeszcze wezmę jedno, co? Powielanie, dobra. Postawię tu, może dozorca przyniesie. Dobra, ale te maluchy już jedzą, także spoko. Dobra, to co? Jak te żółwie? Są te żółwie? Nie ma tych żółwi. Dobra, chyba idzie z naszym żółwiem, tak jest. Dobra, super się... O, zobaczcie, okapi się urodziło. Maluszek. One są fajne, te zwierzaki. Śliczny jesteś, misiu. A jak ty wyglądasz? No, słabo raczej. No dobrze. Idziemy do żółwi. Dobra, słuchajcie, mamy nasze żółwiki. Żółw olbrzymi, ale malutki jak nie wiem co. Dobra. One muszą mieć tutaj na pewno. No, terenu mają dosyć. Gleba, piasek. Patrzcie, im jest dobrze ogólnie. Twoje schronienie terenu, tylko postawiłam barierki i nara, nie? Także śmiesznie. Ja bym chciała tą barierę tak zamienić na drewnianą. Nie wiem, czy mi się podoba tak ten wybieg, wiecie? Wiecie, co ja bym zrobiła? Bo to mi się wydaje, że to będzie zdawało egzamin przy większych wybiegach, nie? A tutaj te żółwie są takie malutkie i myślę, że lepiej będzie... O, jak będzie w ten sposób. Jeszcze musiała ten głośnik usunąć. I tyle. I tak zostawię chyba. No i jak tam żółwiki? Co wy byście chciały? Aha, czyli teraz nie macie schronienia, czyli ta ścieżka była dla was schronieniem. No dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Pokrycie nawet lubicie. Dobra, Afryka, tropiki. Afryka, tropiki. No i mamy. No i teraz oczywiście musiało się jeszcze rozpadać. Dobra, to nic. Zrobimy im oczywiście jakieś bajorko, bo one na pewno będą chciały sobie pływać. Więc sobie zrobimy. Matko, ile ja mam tu zwierząt na tej <laughs> sawannie. Zobaczcie, masakra. Tyle żyraf. Dobra, ciebie trzeba wypuścić na wolność. W ogóle zobaczcie, jakie proste mi to wyszło. Bez żadnych krawędzi i tak dalej. Trochę aż za prosto moim zdaniem. Mogłabym to troszkę, nie wiem, w tą stronę pociągnąć. Dobra, zrobiłam im taką jaskinię. Myślę, że spoko wygląda. Tylko tu mi coś się nie podoba. To trzeba tu troszkę zmniejszyć. A ja wiem, chyba nie mogę, bo tu jest woda, nie? Jakbym musiała tą wodę usunąć i teraz to Poprawić. O. I gites. Specjalnie zrobiłam to ogrodzenie, to schronienie dla tych żółwi tyłem do ludzi, żeby one miały trochę prywatności i tak dalej. Bo one za bardzo nie lubią tego terenu. Widzicie? Nie no, w sumie lubią. Dobra, pokolorowałam im teren, zmieniłam trochę jeszcze to bajorko, bo mi jednak nie odpowiadało. No i teraz wygląda to lepiej. Myślę, że lepiej to wygląda. Dobrze, pokrycie Afryka, biomy, przyroda. Jedziemy z tym koksem. Najpierw może kamieniami bym się pobawiła. Takie ciemne wy lubicie, a nie chcecie takich jasnych? Może te jasne chyba bardziej będą wam pasowały, co? Żółwie. Dobra, na razie to wygląda tak, całkiem, całkiem. Jeszcze tak się zastanawiam, dobra, tu mamy palemki, więc palemki mogę im dać. Takie dwie. Ej, czemu one tego nie traktują mi jako schronienia, te żółwie? Ja się pytam, kurde, ludzie. Dlaczego? Może nie mogą tutaj zejść. No nie mogą zejść. Dobra, teraz zejdą. Ale coś mi tutaj się nie podoba w tej jaskini. Nie podoba mi się. O, patrzcie, będziemy mieli kolejną pandę. Nie podoba mi się ta jaskinia kompletnie. Ja ją chyba usunę zupełnie, bo ona mi nie pasuje. U siebie w zoo właśnie zrobiłam im taką fajną jaskinię podziemną. No ale tam to było, lepiej to wyglądało po prostu. A tutaj jakoś no... O, zrobiłam im takie coś, proszę bardzo. I teraz ja bym chciała ten wybieg tutaj. Dobra, teraz jeszcze trzeba jakieś roślinki podokładać tu i ówdzie. To jest takie malutkie, to może być tutaj. I jeszcze to jest takie duże, to można było tu dać. Nie wiem, może tu. I niech będzie jeszcze tu. Tutaj damy jakieś takie... Nie wiem, kwiatów tu żadnych nie mają te nasze żółwie. Ewentualnie z tego drzewa można zrobić kwiatuchy. Tutaj tak postawić. No w sumie spoko. Dobra, teraz tak, trzeba im pododawać tutaj te pierdółki, które one lubią. Średnie koryto na... Damy duże.
No dobra, już wszystko ogarnęłam tutaj. Ja na pewno jeszcze coś tu pozmieniam. Nasze żółwiki mają zabawki, do jedzenia mają rzeczy i tak dalej. Jeszcze coś tutaj z tą jaskinią zrobię, albo ją obłożę kamieniami, albo jakąś roślinnością, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Teraz tak, tutaj awaria, badania zakończone. Trzeba zrobić te badania też, jeśli chodzi o żółwie. No dobra, no to co? Wybieg skończony. Ja tutaj ciągle ogarniam zwierzaki. Strasznie dużo panter nam się urodziło i się gryzą, biją i tak dalej. Tutaj widzicie, już się ganiają się. A nie zdążę nacisnąć. O, jaki piękny jesteś, ja pierdzielę. No piękny jesteś, kot. O, gdzie ty biegniesz? Chcesz uciec pewnie, co? One się bawią w berka pewnie. Piękne są te pantery. No, panda zaraz będzie miała potomstwo. Dostałam komunikat, strasznie dużo główien tutaj jest. No ja się nie dziwię, jak tyle tych pand tu mieszka. Patrzcie, jakie śmieszne, nie? No, rodzisz czy nie rodzisz? Bo ja chcę już się tu z wami żegnać, a ona, kurde, no jakoś urodzić nie może. Dobra, mamy jedną pandkę małą. Także super. Szun. A ty? Ty jesteś głodna. To dawaj tego dozorcę tu na wybieg. No dobra, moi drodzy, to ja będę, Boże, będę się z wami żegnać. Znowu z pandami. Chyba w ostatnim odcinku również z pandami się żegnaliśmy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. W kolejnym odcinku może zrobimy te lwy. Może już przyjdę do was z gotowym wybiegiem. Nie wiem, nie wiem, zobaczę. No i co? Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!